Dziś światło łączy niebo i ziemię. W ciszy serca czuję obecność tych, którzy żyli miłością. Ich dobroć nie zgasła, lecz świeci w duszach jak wieczny płomień. To dzień wdzięczności za wszystkich świętych, znanych i nieznanych, którzy pokazali, że człowiek może być światłem, że można żyć pięknie, prosto, z sercem pełnym pokoju. Nie patrzę w niebo z tęsknotą, lecz z radością, bo wiem, świętość jest w każdym z nas. Wsłuchaj się, proszę, w słowa dzisiejszej afirmacji. Niech zapadną głęboko w Twoim sercu, niosąc ukojenie, nadzieję i radosne wspomnienia tych, którzy odeszli, których już z nami nie ma. Jestem częścią światła, które nigdy nie gaśnie. W każdym oddechu czuję boską obecność. Miłość, którą daję, wraca do mnie w tysiącu promieni. Czystość serca jest moją drogą do nieba. Oczyszczam swoje myśli, przebaczam, kocham i staję się spokojem. Świętość to codzienność przepełniona miłością. Nie szukam cudów. To ja jestem cudem, gdy działam z dobrocią i łagodnością. Światło świętych świeci we mnie. Każdy gest dobra, każda modlitwa, każda łza to most między światem widzialnym a wiecznością. Wdzięczność otwiera bramy nieba. Dziękuję za życie, które uczę się przeżywać świadomie i z sercem otwartym na światło. Niebo zaczyna się w sercu. Kiedy kocham, przebaczam i czuję jedność z innymi, już jestem po stronie światła.
Dziś czuję w sobie świętość życia. Nie muszę odchodzić, by być blisko nieba. Ono żyje we mnie, w mojej dobroci, czułości i wdzięczności. Patrzę w niebo i uśmiecham się, bo wiem, że każdy, kto kochał, jest częścią tego światła. Światło świętych płonie cicho w moim sercu. Niech ogrzewa świat. Niech przypomina, że miłość jest najświętszą modlitwą człowieka. Mówił Marek Zadęcki.